Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy rozmawiali o tym, dlaczego warto mieć małą hodowlę drobiu dla siebie, na własne potrzeby. Zapraszam Was do oglądania. Moi drodzy, w pierwszej kolejności warto powiedzieć o tym, że przede wszystkim wiemy, co jemy. Wiemy, na co yy, tak naprawdę, czym karmimy kury i yy, co możemy oprócz tego uzyskać. To znaczy, jeżeli kupujemy jajka, powiedzmy w sklepie, na targu, na bazarze, do końca nie wiemy jak, co to wygląda. Natomiast jeżeli mamy swoje kury, mniej więcej jesteśmy w stanie w jakiś sposób kontrolować proces produkcyjny, dostarczając kurom odpowiedni pokarm, co pozwala nam na to, żeby właśnie kurkom tutaj w miarę możliwości zapewnić również odpowiednie warunki, a one odwdzięczą się tym, że będziemy mieli smaczne, dobre jajka, a dla osób takich może mniej zwolenników zwierząt później dobry rosołek. Także na pewno, słuchajcie, warto. To jest taki pierwszy, główny argument, dlaczego się to hoduje. Nie patrząc oczywiście na cenę, bo wiadomo, cena kury, cena zboża, cena pokarmu, koszty stałe, zapewnienie tu odpowiednich warunków dla tego drobiu, czyli ściółka, karmidło, poidło, kurnik. Są to powiedzmy jakieś koszty dla osób, którym się nie chce, dla osób, które twierdzą, że nie ma co, no to wiadomo, tutaj jeszcze minusem będzie na pewno hałas, smród, brzydki zapach, yy, no słaba estetyka na wybiegu, no bo wiadomo, kurka chodzi i grzebie w tej ziemi, yy, raczej nie uświadczymy za dużo kwiatków na wybiegu. Natomiast jeżeli chodzi o drób, no to niestety ma to wszystko swoje plusy i minusy, natomiast moim zdaniem jak najbardziej warto, słuchajcie, nawet czy mieszkacie w mieście, czy na przedmieściach i macie taką możliwość, to warto, słuchajcie, mieć te cztery pięć kurek, żeby było to jajko, dwa jajka dziennie na czteroosobową rodzinę. Myślę, że jak najbardziej wystarczy. E, tak średnio, natomiast y, myślę, że jak najbardziej warto, słuchajcie, nie jest to jakaś wielka cena, nie ma tu przy tym jakoś bardzo dużo pracy, oprócz tego, że co jakiś czas trzeba posprzątać, trzeba popatrzeć na te kury, no to oczywiście sprawdzić, czy wszystko jest ok. Mm, no to tutaj też y, moim zdaniem warto powiedzieć, że y, oprócz tego, że również karmimy, bo też trzeba karmić raz, ewentualnie dwa razy dziennie, to jest wszystko, więc nie zajmuje to jakoś bardzo dużo czasu, z tymi zwierzętami się jakoś tam nie bawimy, więc no tutaj myślę, że pod tym względem jak najbardziej, słuchajcie, na plus. Kolejna rzecz, czy warto, no to myślę, że większość ludzi tutaj nie ma wątpliwości, że na pewno warto, tylko nie każdy ma warunki. No i też w jakiś sposób, jeżeli byśmy tak patrzyli faktycznie finansowo, można trochę zaoszczędzić. Faktycznie można, wiadomo, że później to się skaluje i mamy więcej kur, tym jesteśmy bardziej w stanie zaoszczędzić. Przy trzech, czterech będzie to trudne. Natomiast no, taki najbardziej, najważniejszy argument jest taki, że mamy dużo teraz chemii w sklepach, nie wiemy skąd to przyjeżdża, a tutaj mniej więcej wiemy, co jemy, więc tutaj myślę, że to jest taki kluczowy argument, dlaczego ludzie w ogóle decydują się. I takim kolejnym argumentem, który przyszedł mi do głowy, jest to, że my jesteśmy, słuchajcie, wtedy bardzo niezależni. To znaczy mamy coś, co jesteśmy w stanie w jakiś sposób no sami zrobić. E, oczywiście mamy ten drób, dostarczamy odpowiedni pokarm, dzięki temu mamy jajka, których nie musimy kupować, więc stajemy się w ten sposób akurat niezależni od dużych sklepów, dyskontów, czy innych pośredników, czy ludzi, więc to na pewno również taka niezależność tutaj jest na plus, dlatego ludzie niektórzy właśnie robią małe ogródki działkowe, sadzą warzywa, jakieś tam mają owoce i tak dalej, ze względu właśnie na to, że w ten sposób są bardziej niezależni. Także myślę, że tutaj w większości znalazłbym praktycznie no same plusy, jakieś minusy na pewno się znajdą, ale jeżeli oddzielicie sobie, słuchajcie, od ładnej działeczki kwiatuszków, jakichś krzewów, kostki i tak dalej, kawałek wybiegu dla kurek dwóch czy trzech, myślę, że tutaj nic się nie powinno wydarzyć, no tylko trzeba pamiętać o tym, żeby sprzątać trochę, doglądać tego drobiu, no i przede wszystkim karmić. Ten pokarm wymieniać codziennie, wodę tak samo, więc no to są takie chyba podstawy, no ale to mówię, to nie zajmuje naprawdę, słuchajcie, dużo e, czasu. Też, mm, też dużo mnie pytacie, dlaczego ja tak zachęcam do tego, no bo w sumie, no jeżeli ludzie tak sprzedają jajka, no to nie ma interesu w tym, żeby ludzi zachęcać, żeby mieli swoje kury. Ja uważam, słuchajcie, że chodzi o dobro wasze, no i tutaj niekoniecznie chodzi do końca o nasz zysk, tylko o dobro wasze, więc nawet jeżeli, e, słuchajcie, mm, mamy, czy, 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 czy ludzie mają hurtownię jakiś nabiału, jajek i tak dalej, to wydaje mi się, że e, warto do tego zachęcać, ponieważ no też nie będzie nigdy tak, że każdy będzie miał te kury, bo no nie, jest to niewykonalne, jeżeli ktoś mieszka w bloku, w Warszawie, w Gdańsku, w Poznaniu, gdziekolwiek, no raczej sobie nie będzie mógł na to pozwolić. Oczywiście ktoś może kupić działeczkę, na tej działce mieć, natomiast i tak część ludzi nigdy tego nie będzie mogła robić, więc czy tak, czy tak, czy chcemy, czy nie. Zawsze, słuchajcie, jakieś te kurniki będą istniały, te fermy też w jakiś sposób będą istniały, większe czy mniejsze, trzeba się na to przygotować. Natomiast wiadomo, że im większa świadomość ludzka, im bardziej wiemy, co jemy, im jesteśmy bardziej niezależni, tym nam się lepiej żyje, jesteśmy moim zdaniem bardziej szczęśliwi i po prostu e, no, w pewnych kwestiach mamy więcej do powiedzenia, więc tutaj dlatego ja również Was zachęcam, żebyście w miarę możliwości stawali się bardziej niezależni i nie chodzi mi tylko tutaj o kury, ale również o warzywa, o owoce, o to, co tylko, słuchajcie, możecie uprawiać, sadzić. Jak najbardziej uważam, że to jest dobre i też, tak jak mówię, nie zajmuje to dużo czasu, bo często piszecie, że pracujecie na etacie, tutaj macie dom na utrzymaniu, dzieci i tak dalej. Wiadomo, to wszystko, słuchajcie, zajmuje bardzo dużo czasu, natomiast wydaje mi się, że jak najbardziej mieć dwie, trzy kurki to nie, nie jest to jakąś wielką przeszkodą. Tak to moim zdaniem, słuchajcie, wygląda. Możecie się oczywiście wypowiedzieć w komentarzu, jakie wy macie zdanie, czy jakby się z tym zgadzacie, czy nie. Tutaj wiem, że jest bardzo dużo zwolenników, wiem, że większość, chyba dziewięćdziesiąt procent mojej widowni w ogóle ma drób, więc myślę, że tutaj zdania raczej nie będą podzielone. Natomiast no, chciałbym posłu- posłuchać waszej opinii, tego, co wy powiecie, jakie wy macie na ten temat zdanie. Wiem, że to nie jest popularne, szczególnie w dzisiejszych czasach, żeby mieć coś swojego. Raczej wszystko trzeba wynajmować, trzeba yy, Trzeba, słuchajcie, kupować. Natomiast pytanie, w którą stronę to idzie i czy jest to faktycznie dobre. Czy nie byłoby dobre na przykład, żeby każdy miał swoją świnię, swoją krowę w domu, parę kurek, trochę warzyw, czy nie byłoby to lepsze niż kupowanie wszystkiego w marketach? To też trzeba by było sobie właśnie bardzo na to pytanie odpowiedzieć, bo może to by było jakieś rozwiązanie. Też jak mówię, nie każdy to zrobi, ale część ludzi na pewno będzie za tym, żeby mimo wszystko no, zgodzić się na trzymanie zwierząt u siebie. Oczywiście teraz mamy takie przepisy, że większość tego, o czym teraz powiedziałem, jest niewykonalne, natomiast no, nie wiemy, co przyniesie przyszłość. Chociaż no, na razie no, nie zwiastuje to, nie idzie to w dobrą stronę, ale też nie wiemy, co się pojawi dalej. Więc ja bym tutaj mimo wszystko, mówię, zachęcał do tego, że jeżeli macie możliwość, to warto, ale z drugiej strony też warto by było nie, jakby to powiedzieć, po prostu mm, nie angażować się do końca, słuchajcie, w te dyskonty, wszystkiego kupować w dyskontach, tylko starać się samemu w miarę możliwości mieć coś swojego, bo wtedy nawet, słuchajcie, dużo lepiej człowiek się czuje psychicznie, że nie jest zależny od tego wszystkiego. Okej. Okay. Także to na tyle, słuchajcie, bardzo wam dziękuję, mam nadzieję, że trochę pomogłem i was zachęciłem. E, Mówię, wypowiedzcie się w komentarzu, jakie wy macie zdanie, czy jesteście na tak, czy jesteście na nie. No i cóż, widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki, że jesteście, trzymajcie się i do następnego. Cześć.